Ten helikopter gliniarzy lata dziś nisko.
Pewnie wiedzą, co zrobiłem.
A co zrobiłeś?
Zwinąłem kilka opakowań ostrego sosu z Taco Town. Wziąć dwa, okej. No może trzy, ale cztery? Muszę być jakiś porąbany.
To nie po ciebie, Jerry. Podobno po mieście grasuje jakiś zbiegły więzień. Szukają go od samego rana.
O, co za ulga. Idę po więcej sosu. Uhu. Hej, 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 hej! Widzicie tamtego kolesia? Tego w pomarańczowych spodniach. Wiecie, co to znaczy?
To znaczy, że jest otwarty i pewny siebie. Taki kolor w dzisiejszych czasach, cóż za odwaga!
Co?
Nie, to ten zbieg poszukiwany przez policję.
Spróbuję dyskretnie dać sygnał pilotowi helikoptera. Hej, ty w helikopterze! On jest tam! Niech mi się pan stąd nie rusza! Ani kroku!
Dobra, koniec balu. Spróbujcie zachować spokój, mamy go.
Niech pan się cieszy, że nie ma pan do czynienia ze mną, bo wtedy przedstawiłbym panu finarza i werba!